Dobry, witam, tu trener Wojtek. Witam Was na wspólnym treningu. Ja akurat mam trochę miejsca, także mogę tutaj swobodnie się poruszać. Ci, co mają problemy i muszą trenować w mieszkaniu, niektóre ćwiczenia mogą sobie odpuścić. No i startujemy standardowo od rozgrzewki. Najlepszą rozgrzewką jest bieg. W tym przypadku, jeżeli nie mamy miejsca, zaczniemy sobie biegiem, czyli skipem na piłce. <clears throat> Krótkie 10 sekund. Może z dodatkowym czasem. Dobra. I standardowo oczywiście do rozgrzewki możemy użyć ćwiczeń takich jak przysiady, pompki. W tym przypadku pomożemy sobie jeszcze piłką. Czyli może pokażę Wam w ten sposób. Plecy oczywiście prosto. Dobra. I pompeczki, które niektórzy zawodnicy już znają. Czyli możemy sobie pomóc piłką dla silniejszych. Po 5 na jedną rękę lub po 10. Lub jeżeli nie radzimy sobie, piłka może stać obok. I parę zwykłych pompeczek. Tu prosto. O. Dobra. I już zostając na macie lub na jakimś wygodnym położeniu, możemy sobie przejść do brzuszków. Też oczywiście piłka zawsze blisko zawodnika. Możemy ją zostawić przy kolejnym powtórzeniu. Albo hop.
Dobra. Na pewno, że jesteście rozgrzani. Przynajmniej ja. Także możemy porobić coś z piłeczką jeszcze w formie rozgrzewki. Jeżeli nam miejsce pozwala, możemy startować żonglerką. Jeżeli mamy ograniczenie w postaci sufitu, możemy to odpuścić. Dla zaawansowanych, a dla początkujących piłka hop. Możemy oczywiście użyć uda, popróbować głową. W formie treningu oczywiście dla zawodników wskazane jest podbicie piłki z podłoża, aby ją złapać. I teraz jeśli chodzi o piłkę, oczywiście może ona stać w miejscu. Jeżeli nam pozwoli czas, przestrzeń, możemy sobie popróbować z wody z piłką stojąc. Hop. I w formie skippingu, jako ćwiczenie dla zaawansowanych, pokażę taką próbę, może komuś się uda. I powoli. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Dzięki za trening. Dzisiaj to były podstawowe ćwiczenia, jeśli chodzi o późniejsze ćwiczenia z piłką. Mam nadzieję, że jeszcze będzie dla Was to łatwiejsze, bo będzie można wyjść na zewnątrz, na podwórko i wtedy będzie coś dla bardziej zaawansowanych graczy. Dzięki.